Jestem w domu, dotarłem, jestem tutaj. W końcu. Moje marzenie się spełniło. Moje marzenie się spełniło. Moje marzenie się spełniło. Jestem na konwencie anime.
Super!
Dzień drugi konwentu. Zobaczymy, o co chodzi. O co chodzi?
O co chodzi?
O co tutaj chodzi?
Jak nie wiadomo, o co chodzi, to zawsze chodzi o pieniądze. Dziękuję.
Nie jesteś za duży na bajki?
Jakie bajki? To są bajki dla dorosłych.
Uroborosa gościu ma.
No.
Fajnie jest wtedy?
Hmm?
Fajnie jest?
To fajnie. Ogólnie na konwencie? No.
No i ogólnie fajnie jest, nie? A wy kogo byście zapisali w Death Note?
Moją babę od matematyki.
Drugie to na przykład e, ten, e, drugie to mam na przykład JoJo. O, JoJo'sy też są zarąbiste, nie?
A umiesz jakąś pozę z JoJo?
Jasne, patrz.
Czy nie jesteś za stary na oglądanie chińskich bajek?
Nie, jestem za młody.
Siema. Chciałem zapytać, co sądzisz o Palestynie?
Nic nie sądzę, ja się nie wypowiadam, za dużo widziałem.
Elo, elo. Wolna Palestyna.
Na razie pustą.
I co, a co w niej będzie?
Fajna postać.
Jaka?
Nie znasz.
Znam na pewno.
Honkai.
Honkai? Znam.
Elezja.
Tak? Co wtedy się dzieje?
Co?
Co się wtedy dzieje?
Co? Nic się nie dzieje.
No ale na przykład masz poduszkę i, i co z nią robisz?
No się śpię na niej.
Tylko śpisz?
No.
No ale to na zwykłej też można spać w poduszce.
To jest coś typu, po co mi dziewczyna, kupiłem sobie żonę.
No, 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 coś, coś takiego. Wkraczamy do jamy, jamy gier wideo. Siema.
Siemano.
Co tam?
Jest git. Podoba nam się już drugi dzień tutaj.
Okej, a jaką najbardziej lubicie grę z tych wszystkich, które tutaj są?
Ze wszystkich chyba najbardziej znany według mnie byłby Mortal Kombat.
Nie lubię Mortal Kombat.
Rozumiem. Ja, <laughs> ja, tylko, ja tylko go znam, ale <laughs> powiedziałbym, że lepsze mam wrażenia z, z, Jezus, z Dragon Balla.
Ale, a co sądzisz o Tekkenie?
Nie wiem nic o Tekkenie. O Tekkenie nie, za, nie wiem za, za dużo.
Nie lubię Tekkena.
<laughs>
A, a co sądzisz o Street Fighterze?
Uuu, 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 Street Fighter. Jeżeli... O... <laughs> Lubię ścieżkę dźwiękową ze Street Fightera.
Nie lubię Street Fightera.
A co lubisz?
Dragon Balla. Będziemy grać w Tekkena, runda druga. Wczoraj jedna z Polek została pokonana. Zwycięstwo! Dobry mecz, dzięki. Więc dzisiaj pokonamy jakiegoś Polaka. A, dobre. Jazda!
Bayonetta.
A czemu jest najlepsza? Bo ma duże, duże bagażniki?
Argumenty. Tak, dokładnie. Jest piękna. Uwielbiam Bayonettę. Moja ulubiona postać.
A nie jesteś za duży na takie gry?
Nie.
A ulubiony dezodorant?
Tak.
A czy można powiedzieć, że najgorszym animem jest anime zwane życiem?
Tak.
I to jest ta twoja postać, tak?
Tak.
Aha. I co ona robi?
Bije się włosami.
Bije się włosami ta postać.
Jest, ja jestem znajomy, znajomym e, osób, które panują tutaj nad wszystkim na konsolówce.
Aha, aha, aha. Czyli masz taką władzę, tak?
Taką pośrednią.
Aha. A mógłbyś mi załatwić tutaj jakieś takie wtyki albo coś takiego?
W jakim sensie?
No, na przykład, żebym mógł kogoś yy, na przykład wyrzucić z tego konwentu.
A zależy, kogo chcesz wyrzucić.
No nie wiem. Jakieś losowe osoby. A!
No. Mocny zawodnik.
Siła! Nie ma na mnie kozaka.
Bardzo silny.
Songo jest przechul.
Nie.
Dzięki, byku.
Dziękuję bardzo.
I poducz się trochę, bo słabo, słabo.
No.
Sodom.
I co to znaczy?
Zespół.
To jest Sodomia?
Thrash metu- metalowy.
Sodomia to jest.
Znaczy nie wiem, czy thrash, ale jakiś taki. Tak.
Okej. I co, o czym oni...
Ja nie, nie jest cosplayerką, nie jest.
A, a o czym oni tam śpiewają?
No nie wiem, ale śpiewają.
No ale to słuchasz zespołu i nie wiesz, o czym on jest?
Proszę mi nie zadawać głupich pytań.
Okej, i rozumiem, że sam zrobiłeś ten strój, tak?
E, tak, wszystko jest wykonane ręcznie, łącznie z mieczami, e, torba dziadka, buty z Aliksa, kurteczka tak samo. E, wszystko zajęło mi tak około miesiąca w przybliżeniu.
Mhm. Dobra, a z jakich materiałów to jest wykonane?
E, wykonałem to z kartonu, e, pianki Ewy, listewek i taśmy malarskiej. Plus wielu różnych farb.
Dobra. E, moi oglądający pewnie zastanawiają się dlaczego i po co w ogóle to zrobiłeś.
E, po co? Bo to jest bardzo wyjątkowe e, postacie. Dla osób, które e, uwielbiają to anime, trudno się nie wcielić w taką postać.
Dobra, a chcesz usłyszeć kawał?
Jasne.
Dobra, jak się śmieje las?
Nie wiem.
Mech, mech, mech.
Dobre.
Eee, jazda.
Co to jest?
Co jest?
A, ale co?
Co się dzieje?
Nie, nic się nie dzieje. A, to się...
A,
A...
A B C D?
E F G.
H J K.
L M O P.
Q R S T?
Kurwa, to jest po angielsku.
Nie znasz al- alfabetu?
Nie no, znam alf... Nie jestem analfabetą, tylko po prostu nie szczaiłem, odchodzi.
Patrzcie się. Wszyscy, co oglądacie teraz, powinniście zrobić właśnie to. Nie no, nie bój się, nie będę odpalał jakichś pornosów.
Tylko hentai.
Tylko hentaje.
To jest co?
Dałem sobie subskrypcję.
No i dzięki.
Tak to działa.
Nie Goku.
Siema!
Czy mógłbym prosić pana o foto?
Oczywiście.
Pan super cosplay.
Dzięki, ty też. Nie wiem, co to jest, ale zajebisty.
O, ja jestem tylko sługą złego pana diabła.
Okej, rozumiem.
O nie średniego poziomu.
Ale to ty chcesz, żebyśmy my ci zrobili zdjęcie?
Mhm.
Aha, no to dobra.
Na mój telefon, jeżeli można. Tak, to zdjęcie w kieszeni.
A gdzie masz telefon? Matrix, Matrix, Blackface ma gość! Rasizm! Co ty zrobiłeś?
To był funik, ale mi za gorąco i prawie zemdlałam.
Ale rasistowski jest ten!
Nieprawda, nieprawda, jak to nieprawda.
Jak to nie? Bo malowałeś twarz na czarno, jesteś cancelled.
Ja jestem, jestem, jestem po prostu górnikiem.
A, okej, okej. Co jest, co jest Neo?
Wesker, daj mi ten nóż.
Neo, jesteś z Matrixa, tak?
Wesker.
Ze Śląska.
Co to jest?
Hmm?
Leo ze Śląska. Górnikami są.
Ladies and gentlemen, przebierańce, malowańce i inne popopańce. Przed wami Puncher Show!